Opowiedzieliśmy wam w zeszłym tygodniu o kobiecie, która kupiła rzutnik slajdów w sklepie z używanymi rzeczami i odkryła w środku kolekcję zdjęć rodzinnych.
Głęboko w zawalonym drewnianym domku z roku 1878 eksperci odkryli wyblakłe rodzinne zdjęcie przybite nad drzwiami. Na pierwszy rzut oka było zwyczajne. Rodzice, dzieci, pies przy ganku. Ale kiedy przybliżyli obraz, szczegół nad ramą odsłonił coś, na co historia nie była gotowa. Numer 11. Zdjęcie Swan Cabin. Rok 1878. Na pierwszy rzut oka wydaje się zwyczajne. Rodzina z dala od cywilizowanego świata zgromadzona przed swoim domem z drewnianych bali. Siedem postaci, sztywne ze złudną dumą, patrzy w obiektyw aparatu. Pies spoczywa przy ich butach. Za nimi dach chaty pokryty jest grubą warstwą ziemi i krzewów. Ale wtedy twoje oczy wędrują w górę, w kierunku przedmiotu przybitego nad drzwiami. Na pierwszy rzut oka wygląda jak małe zwierzę, może królik. Ale przy bliższym oglądzie jego umiejscowienie wydaje się celowe. Ramiona rozpostarte szeroko, ciało odwrócone do góry nogami, zawieszone pomiędzy trofeum a ostrzeżeniem. Gdy eksperci odkryli to zdjęcie w archiwum w Oregonie, oznaczone datą rok 1878, zapis obok brzmiał: Rodzina Swan, Flat Creek Ridge. Jednak w spisie ludności widnieje tylko 6 osób o nazwisku Swan. Jedna kobieta, Sarah Swan, zaginęła. Historycy Devon Hale i Alana Mercer odsłonili drugie zdjęcie wykonane tego samego dnia. Rodzina stała w tej samej formacji, z wyjątkiem tego, że Sara nie było, a kształt nad drzwiami się zmienił. Dłuższy, cięższy, prawie ludzki. Gdy badacze ponownie odwiedzili zawaloną chatę, odkryli cynne pudełko ukryte w ramach drzwi. W środku znajdowało się mniejsze zdjęcie. Dziewczynka o imieniu Ruth Swan, stojąca samotnie przed chatą. Nad nią zawieszone były dwie maleńkie buty do góry nogami. Za zdjęciem leżała wyblakła notatka: Wybacz mi, Ruth. Aparat nie uchwycił chwili. Uchwycił wyznanie. Lecz to nie jest jedyny obraz z mroczną historią. W całej historii niezliczone fotografie uwieczniły najbardziej przerażające prawdy ludzkości. Oto 10 kolejnych, które zmuszą cię do zakwestionowania świata, w którym żyjemy. Numer 10. Zhańbiona matka. Francja. Rok 1944. Wojna się skończyła, a Francja ryknęła radością. Dzwony kościelne biły, flagi powiewały, tłumy wylewały się na ulice, świętując wyzwolenie. Ale w małym miasteczku Chartres tworzył się inny pochód, nie zrodzony z wolności, lecz z wściekłości.
W jego centrum szła młoda kobieta, Simone Tussaud, z głową świeżo ogoloną, niemowlę ciasno przy piersi. Żołnierze osłaniali ją z boków. Mieszkańcy miasta szydzili. Dzieci podążały, szeroko otwartymi oczami, próbując zrozumieć, dlaczego śmiech brzmi tak okrutnie. Fotograf Robert Capa uchwycił tę scenę na zawsze. Pusty wzrok Simone utkwiony gdzieś poza tłumem, jej godność zdeptana, twarz dziecka częściowo ukryta w jej ramionach. Miała 23 lata. Jej przestępstwo – zakochać się w niemieckim żołnierzu. Nie zdradziła swojego kraju, nie wydała nazwisk ani sekretów. A jednak tamtego lata tysiące kobiet w całej Francji poniosło tę samą karę. Wyciągnięte z domów, ogolone publicznie, uznane za kolaborantki. W rzeczywistości wiele z nich była po prostu winna miłości w czasie, gdy miłość stała się zdradą. Simone wychowała córkę w milczeniu, więcej nie wspominając tamtego dnia. Zmarła młodo, zapomniana przez kraj, który nigdy nie zdradziła. Dekady później zdjęcie Capy wypłynęło na nowo, zmuszając Francję do zmierzenia się z innym rodzajem zbrodni wojennej, okrucieństwem popełnionym nie przez najeźdźców, lecz przez tych, którzy twierdzili, że są wolni. Numer 9. Chłopiec z getta warszawskiego. Polska, rok 1943. Obraz jest ziarnisty, lecz niezapomniany. Mały chłopiec wychodzi zza ciemności zrujnowanej ulicy, ręce uniesione wysoko w geście poddania. Czapka zsunięta na czoło, płaszcz wiszący ciężko na jego szczupłej sylwetce. Za nim stoją żołnierze nazistowscy z karabinami wymierzonymi, ich twarze spokojne, niemal obojętne. Wokół niego kobiety trzymają dzieci, ich oczy puste od głodu i strachu. Ten moment został uwieczniony podczas likwidacji Warsaw Ghetto na wiosnę roku 1943. Ponad 50 tysięcy Żydów zostało zebranych, wypędzonych z domów i skierowanych w stronę pociągów zmierzających do Treblinki. Wśród chaosu niemiecki fotograf, którego nazwisko wciąż podlega dyskusji, nacisnął spust aparatu, zamrażając jeden z najbardziej przerażających momentów historii. Tożsamość chłopca pozostaje niepewna. Niektórzy historycy przypuszczali później, że mógł przeżyć, podczas gdy inni sądzą, że zginął w ciągu kilku dni. Ale prawda już nie tkwi w dokumentach czy grobach. Żyje tutaj, w milczeniu jego uniesionych rąk. Żołnierze myśleli, że przywracają porządek, odzyskują kontrolę nad płonącym miastem, a jednak fotografia odsłoniła coś, czego nigdy nie dostrzegli. Nie zwycięstwo, lecz upadek moralny. Wojny celebrują triumf i odwagę, ale obrazy takie jak ten ujawniają, co kryje się pod powierzchnią. Moment, w którym człowieczeństwo przestaje widzieć dziecko, a zaczyna widzieć tylko wroga.
Numer 8. Głód w Bengalu. Indie, rok 1943. W roku 1943, gdy Europa paliła się w ogniu, Bengal głodował. Pod brytyjskim panowaniem pola, które kiedyś lśniły od ryżu, leżały nieużywane. Urzędnicy nazywali to brakiem, lecz ci, którzy to przeżyli, wiedzieli lepiej. To była polityka przybrana w strój nieszczęścia. W Kalkucie matka kucnęła obok umierającego dziecka, dłoń przyciśnięta do czoła, oczy puste. Wózki przejeżdżały obok, zbierając ciała dnia. Fotograf Sunil Janach uchwycił moment. Nie prośbę o pomoc, lecz portret opuszczenia. W wioskach rodziny stały jak duchy pośród pustych chat. Zboże eksportowano, by karmić żołnierzy za granicą, podczas gdy magazyny w Bengalu były przepełnione. Listy z tamtego okresu traktowały głodujących jako nieuniknione straty wojny. Ponad 3 miliony zmarło, nie z powodu suszy, lecz z decyzji podjętych bardzo daleko stąd. Ich ziemia ich nie zawiodła, zawiedli ich władcy. Głód nie był aktem natury. To była milcząca zbrodnia człowieka, nie odnotowana w księgach, lecz w fotografiach, które nadal oskarżają żywych. Numer 7. Migrant Mother. USA, rok 1936. Namiot był niewiele więcej niż płótno i kurz. Wewnątrz kobieta siedziała z dziećmi tuż przy sobie, ich twarze odwrócone od aparatu, jakby ukrywały się przed światem, który o nich zapomniał. Jej imię to Florence Owens Thompson, matka siedmiorga dzieci uwięziona w obozie zbieraczy grochu w Kalifornii podczas Wielkiego Kryzysu. Fotografka Dorothea Lange zatrzymała auto, gdy ją zobaczyła. Dłoń Florence opierała się o policzek, jej oczy były dalekie, zawieszone między strachem a determinacją. Zdjęcie, które wykonała tamtego dnia, stało się jednym z najbardziej rozpoznawalnych obrazów w historii Ameryki. Portretem głodu, wytrwałości i cichej rozpaczy. Florence sprzedała opony samochodu za jedzenie. Dzieci spały na szmatach. A jednak jej spojrzenie nie domagało się litości, domagało się uznania. Lange wysłała obraz do Waszyngtonu i w ciągu kilku dni pomoc dotarła do obozu, ale nie dotarła do niej. W każdej zmarszczce wokół jej oczu żyje cena przetrwania. Ani tragedia, ani triumf, tylko siła, by dalej patrzeć w przód. Numer 6. Płonący mnich. Saigon, rok 1963. To było zwykłe sajgonskie rano. Ruch uliczny brzęczał, sprzedawcy nawoływali, miasto nerwowo poddawało się letniemu upałowi.
Na ruchliwym skrzyżowaniu zatrzymał się niebieski samochód Austin. Wysiadł z niego buddyjski mnich Thich Quang Duc. Położył na ziemi małą poduszkę, starannie złożył swe szaty i usiadł ze skrzyżowanymi nogami w milczeniu. Zebrał się tłum. Potem zapalnik. Płomienie wzniosły się ku niebu, wijąc się dokoła jego nieruchomego ciała. Świadkowie mówili, że nie drgnął, nie wydał dźwięku. Reporterzy zamarli, niektórzy drżąc, niektórzy płacząc, gdy ogień pochłaniał wszystko oprócz jego spokoju. Fotograf Malcolm Brown nacisnął spust, utrwalając obraz, który miał rezonować na całym świecie. Jego czyn nie był samobójstwem, lecz protestem, apelem przeciwko prześladowaniom buddyjskich mnichów przez rząd południowo-wietnamski. A jednak mówił znacznie więcej niż tylko o polityce. Gdy płomienie zgasły, jego serce pozostało niespalane, później ukoronowane jako relikwia współczucia. Thich Quang Duc spłonął, nie by zniszczyć, lecz by obudzić. I w tym milczeniu świat odnalazł swoje sumienie. Numer 5. Egzekucja w Saigonie. Wietnam 1968. 5 lat po tym, jak ogień mnicha wstrząsnął światem, inny moment z Saigonu wrył się w historię. Podczas ofensywy Tet fotoreporter Eddie Adams towarzyszył południowo-wietnamskiemu patrolowi przemierzającemu ulice zasypane gruzem i ciałami. Żołnierze przyprowadzili więźnia, Nguyen Van Lema, bojownika Wietkongu oskarżonego o zamordowanie rodziny południowo-wietnamskiego oficera. Generał Nguyen Ngoc Loan wszedł w kadr z pistoletem w dłoni. Adams uniósł aparat. Jeden strzał. Głowa mężczyzny odchyliła się do tyłu, twarz generała pozostała nieruchoma. W tej ułamkowej sekundzie Adams uchwycił najbardziej przejmujący obraz wojny w Wietnamie. Zdjęcie trafiło na pierwsze strony gazet na całym świecie, redefiniując ten konflikt, nie jako strategię czy politykę, lecz jako obnażoną moralność. Lata później Adams powiedział: generał zabił członka Wietkongu, a ja zabiłem generała moim aparatem. Loan nie był potworem, a Lem nie był niewinny. Ale fotografia opowiedziała prostszą historię. Ukazała moment, w którym wojna odbiera ludziom zdolność osądu, pozostawiając jedynie instynkt przetrwania i ciszę. Wojna nie tylko kończy życie. Ona wymazuje granice między dobrem a złem. Numer 4. Krucjata dzieci z Birmingham, USA, 1963. W maju 1963 roku ulice Birmingham w stanie Alabama rozbrzmiewały głosami dzieci. Maszerowały w rzędach, trzymając w dłoniach ręcznie malowane transparenty i śpiewając pieśni wolności między niepewnymi uśmiechami.
Większość z nich była zaledwie nastolatkami, uczniami, którzy opuścili klasy, by walczyć z segregacją, mając za oręż jedynie odwagę. Szef policji Bull Connor rozkazał ich aresztować. Gdy jednak więzienia się przepełniły, wypuścił na nich armatki wodne i psy. Fotograf Charles Moore uwiecznił ten chaos. Strumienie wody uderzające w dzieci z siłą ściany, chłopca przygwożdżonego do muru, innego ciągniętego przez psa policyjnego. Nie walczyli. Stali, przemoczeni i drżący, stając twarzą w twarz z narodem, który głosił wolność, ale praktykował strach. Ich nieustępliwość zmusiła prezydenta Johna F. Kennedy'ego do skonfrontowania się z sumieniem Ameryki i doprowadziła do uchwalenia ustawy o prawach obywatelskich z 1964 roku. Gdy zdjęcia Moore'a trafiły do gazet, świat zobaczył nie buntowników, lecz dzieci domagające się godności. Tego dnia niewinność nie błagała o litość. Domagała się sprawiedliwości. Numer 3. Kobieta i karabin. Palestyna, 1988 rok. Do 1987 roku frustracja Palestyńczyków żyjących pod izraelską okupacją narastała już od 20 lat. Nielegalne osiedla wciąż się rozrastały na zachodnim brzegu i w strefie Gazy. Codzienność oznaczała godziny policyjne, punkty kontrolne i nieustanną obecność wojska. Wystarczyła tylko iskra. Pojawiła się 8 grudnia 1987 roku, gdy izraelska ciężarówka w Gazie zderzyła się z palestyńskim samochodem, zabijając 4 osoby. W obozie dla uchodźców w Dżabalidzi wybuchły zamieszki i ogień rozprzestrzenił się dalej. Przez prawie 6 lat powstanie płonęło w całych terytoriach. Palestyńczycy rzucali kamieniami, a izraelskie siły odpowiadały kulami. Żołnierze bili demonstrantów, by łamać im kości. Tysiące zostało aresztowanych, torturowanych lub zabitych. Do czasu podpisania porozumień z Oslo w 1993 roku zginęło co najmniej 1000 Palestyńczyków i ponad 100 Izraelczyków. Świat obserwował to wszystko, często przez obiektyw aparatu. Na jednym ze zdjęć wykonanym w Gazie w lutym 1988 roku żołnierz przykuca za wrakiem samochodu, celując z karabinu. Naprzeciwko niego stoi Palestynka w czarnej sukni i białej chuście, z kamieniem zaciśniętym w dłoni. Za nią stoją inne kobiety. Jedne krzyczą, inne milczą. Zdjęcie wykonane przez fotografa z agencji Reuters skondensowało całe powstanie w jednym starciu. Stal przeciwko ciału, władza przeciwko nieposłuszeństwu. Zadawało światu pytanie, na które żaden podpis pod fotografią nie mógł odpowiedzieć, co się dzieje, gdy strach i odwaga stają na tej samej ulicy.
Ona nie jest bezimienna. Jest każdą matką, siostrą i córką, która odmówiła ucieczki. A on nie jest bez twarzy, jest systemem, przeciwko któremu stanęła. W tej chwili fotografia przestała być o polityce. Stała się o skali, miarze władzy i miarze sumienia. Numer 2. Dziewczyna z rewolucji węgierskiej. Budapeszt 1956. Budapeszt, 1956 rok. Dym wił się po ulicach, gdy sowieckie czołgi dudniły między zrujnowanymi budynkami. Młodzi mieszkańcy miasta powstali. Studenci, robotnicy, matki, nawet dzieci. Uzbrojeni w niewiele więcej niż skradzione karabiny i niemożliwą odwagę. Wśród nich była Erika Szeles, 15-letnia pielęgniarka, która przybyła, by opatrywać rany, ale sama sięgnęła po broń. Nigdy wcześniej jej nie używała. Duński fotograf Vagn Hansen uchwycił ją w krótkiej chwili przerwy między walkami. Beret przekrzywiony, karabin w ręku, delikatny uśmiech na twarzy. Wyglądała bardziej jak uczennica bawiąca się w bunt niż żołnierz, nieświadoma, że aparat właśnie uczynił ją nieśmiertelną. 2 dni później Erika zginęła podczas sowieckiego kontrataku, który zdławił powstanie. Jej ciało zniknęło w bezimiennym grobie, bez znaku i nazwiska. Ale jej zdjęcie przetrwało, drukowane w całej Europie, szeptane w klasach, noszone w pamięci. W tym jednym kadrze świat zobaczył nie armię, lecz samo wcielenie buntu w dziecku, które wierzyło, że wolność jest warta śmierci. Numer 1. Masowe samobójstwo sekty Heaven's Gate. W marcu 1997 roku zastępcy szeryfa weszli do rezydencji w Rancho Santa Fe w Kalifornii, spodziewając się skargi na hałas. Zamiast tego znaleźli ciszę. 39 ciał ułożonych w doskonałym porządku. Każde miało na sobie tę samą czarną koszulę, te same buty Nike, twarze delikatnie przykryte fioletowymi tkaninami. Na każdej szafce nocnej leżały identyfikatory, listy pożegnalne i jedna wiadomość. Jesteśmy załogą wyprawy. Byli wyznawcami Marshalla Applewhite'a, przywódcy sekty Heaven's Gate. Przekonał ich, że zbawienie czeka na pokładzie statku kosmicznego podążającego za kometą Hale-Bopp i że, porzucając swoje ziemskie powłoki, wzniesie ich na wyższy poziom istnienia. Fotografie z miejsca zdarzenia były przerażające nie przez brutalność, lecz przez spokój. Każde łóżko starannie pościelone, każde ciało ułożone z czcią, jakby wiara zastąpiła strach. Nikt w tym pokoju nie wyglądał na przerażonego. Wierzyli, że opuszczają ziemię. A jednak to, co uchwyciła kamera, nie było transcendencją. Było poddaniem się. Oddaniem, które przekroczyło granicę, gdzie wiara zaciera rozum.
Każde zdjęcie zaczynało się jako dowód cierpienia, ale razem stały się lustrem, pokazującym nie tylko historię, lecz nas samych. Bo najbardziej niepokojące obrazy nie są o wojnie, głodzie czy stracie. To te, które udowadniają, jak łatwo zapominamy, co znaczy być człowiekiem.